Okej, witam serdecznie u nas w domku. Mała jeszcze śpi, ta się obudziła, żeby... Jezus Maria, dziecko, ta się obudziła, żeby zrobić w majty, mimo że umie korzystać z nocnika. Nie ma chyba jeszcze trzeciego poziomu. No, ale umie. No i wstała i się zrąbała. Dobra, dzisiejszy odcinek zaczynamy od y, małych informacji. Y, a więc tak... Y, jesteśmy w ciąży, nie wiem, co się urodzi. Do tej pory rodziły nam się same dziewczynki. Ale jeśli zdarzy nam się, że urodzi się znowu dziewczynka, to stwierdziłam, że będzie miała na imię Gosia. Gosia albo Małgosia. Dlatego, że jedna dziewczyna fajnie mi komentuje odcinki i stwierdziłam, że to będzie taki fajny akcencik, żeby nazwać twoim imieniem następne dziecko. <laughs> Więc no, wydaje mi się, że spoko. Nie wiem, czy nam się urodzą, urodzą chłopcy, czy dziewczynki. Jeśli chłopcy, to po prostu ta Gosia to będzie no, następna dziewczynka, która nam się urodzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Tutaj jest Dominiczka, która się zrąbała, a ty? Ty też zrobiłaś w pieluchę. Eh, no cóż. Yy, dobra, każę jej tutaj pokorzystać na razie, póki ma umiejętności, znaczy te y, potrzeby całkiem na przyzwoitym poziomie. Kto tu dzwoni? Ym, no niech przyjdzie właściwie do swojego dziecka. Yy, mamcia też niedługo będzie rodziła. Gdzie to jest? Tak, niedługo trzeci trymestr. Więc ja myślę, że jeszcze przytul to dziecko i pokołysz. Zjesz sobie coś i zaprosimy y, jakichś chłopaków, żeby się po prostu zapoznać. Ty też mogłabyś już wstać i na przykład pogadać z misiem. Tak, bo komunikacji ci naprawdę mało brakuje. Aha, w ogóle zapomniałam powiedzieć, że zrobiłam małą szklarnię. Mieliśmy tutaj pełno tych kwiatków, ale one nie rosły, no bo nie ta pora roku. Więc yy, zbudowałam taką szklarnię, żeby zobaczyć, czy to będzie funkcjonowało i jak widzę, to funkcjonuje, no bo już te roślinki zaczynają się rozwijać. Super. Ym, myślę, że y, przejdziemy się po mieście za jakiś czas i pozbieramy jakiś, y, jakiś tych kwiatów więcej. Fajnie by było smoczy owoc znaleźć albo coś takiego. Chociaż nie, smoczy owoc to nie, to nie kwiat. A, to nie tak pomyślałam. Co? Włączyła nam prąd? No dobra. Trzeba to ogarnąć. Przebierzesz się i właściwie niech on pójdzie. Wyniósł nam śmieci i to wystarczy. Pff. Opłacimy rachunki. Aha, nie mamy kasy. dwieście sześćdziesiąt sześć. No co, no to idziemy do stanowiska, robimy jakieś kwiaty. Można by je zebrać przy okazji. A, lwia paszcza, właśnie. Ja miałam na myśli lwią paszczę, a nie smoczy owoc. Boże. Jeszcze poruszanie się i nocniczek. Nocniczek już niedługo, więc skorzystaj sobie, skorzystaj i skorzystaj. Trochę śmierdzi, ale trudno. A czemu ono nie ma... Aha, no tak, bo nie ma światła. Jasne. W ogóle mają jakoś ciemno w tym pokoju. Muszę się zastanowić nad tym. Dwa i dwa. Więc wyobraźnia w domku i później też ten nocnik.
Dalej, mamcia, bo potrzebujemy na rachunki. Dalej, dalej. Okej. Wyobraźnia nauczona. I został jej ten nocnik, tylko że nocnik mają jeden, więc no niestety musi poczekać, aż siostra skończy. Ona też niedługo będzie miała nowy poziom, z tego co widzę. Fajnie, fajnie. Zaraz, skończyłaś? No nie skończyłaś, no tak mało ci brakowało. <laughs> Się przytulają, dobra, to, to, to mogą robić, okej. O, i osiągnęliśmy etap, bo widocznie dosyć kasy wydaliśmy na te dzieci. Tak, bo coś tam takiego było. Skarć swoje małe dziecko, dziecko lub nastolatka pięć razy. No myślę, że małych dzieci nie będziemy za bardzo karcić, bo nie mam na to serca. Ale jak będą starsze, coś nie tak zrobią, to spoko. Na przykład będą brudzić podłogę. Ogólnie tak, kupiłam im ten mały kosz. I wydaje mi się, że to uczy ruchu. A która tu, któraś tu musi chyba ona. Emilka. E, tak, poruszanie się. I zaraz zobaczymy. Niech zrobię jeszcze raz na kibelek. Dobra, a mama zaprosi... Mama zaprosi Akirę. Musimy mieć go y, gotowego. Może sobie y, jakiś film z nim obejrzymy albo coś. Okej, jest spoko. Aha, dziecko płacze. No to zaprośmy go do środka. No chyba sam wejdzie. Pień brudną pieluszkę i nakarm. Dobra. Ty się nauczyłaś, ale ty macie obsrane wszystko. No dobra. Przebierz się i chodź sobie tutaj pobawić, a teraz ty siadasz na nocniczek. I zobaczymy, czy to faktycznie daje ci to, co chciałam. No idziesz, to masz poruszanie, to wiadomo, nie? O, o. No jak to super idzie. Bardzo fajne animacje są do tego. Poruszanie się, super, to powinno podziałać. Okej. Mama, co, co temu dziecku jest jeszcze? A już nic, dobra. Okej. Yy, nie. Tak, yy, pogadaj sobie z Akirą. A, już wiem, zrobimy sobie z nim zdjęcie. Niech ona spróbuje z nim poflirtować jeszcze. I się załatwimy. Bo tu dziecko nam mocno w brzuchu robi. Hej, ty nie to miałaś robić! Tu miałaś robić, ojeny. Dziełcha. Dalej, bo chcę urodziny zrobić. Jeszcze nie mieliśmy takiej imprezy. Dobra, a później niech sobie obejrzy film. Ym, jakiś taki romantyczny. Chyba to z Akirą. Trochę rozrywki brakuje i to by pomogło. Yy, ty nauczyłaś się? Nie. No to dalej. No, piłuj tą piłką, piłuj, piłuj.
Obawiam się, że ta rodzina nie przestrzega funkcji... Zielone ogrodnictwo? Jakim cudem nie przestrzegamy, jak mamy pełno roślin i się nimi zajmujemy? Ach, Boże święty. Wszystko pod górkę. Okej. Proszę bardzo. I Emilka, o którą się obawiałam, jeszcze sobie wyobraźnię podbiła, że wolno jej idzie to uczenie, zaliczyła wszystko szybciej od siostry. No spoko. Piłuj ten nocnik. Może dlatego idzie wolno, bo jest brudny? Nie wiem. Dobra, zostawcie już ten film. Wyłącz to i zajmijcie się sobą. O, pierwszy pocałunek. Dobra, spoko. Dziecko! Ej, ale się pocałowaliście w końcu? O, jest Barabara, to chyba tak. <laughs> Przegapiliśmy to. Barabara z teamem o imieniu Akira i wydaje mi się, że to załatwi jej problem. Dominika ma urodziny, ale ten czas leci? Już ma urodziny? A gdzie było powiadomienie, że niedługo? Żebym ja nie pomyliła tych powiadomień przypadkiem. No faktycznie, to ja mogę dzisiaj też postaci- postarzyć Dominikę. Ej, normalnie świetnie. Yy, zmień tą pieluszkę i nakarm ją. I przytul. I robimy ciasto. O, różowe, może być. Akira, posprzątaj może chatę. No nie krzycz na to, że jest brudno, tylko weź i posprzątaj. O właśnie. Eee, świetnie. Ty się nie nauczyłaś, prawda? A, nauczyłaś się. Oj, to przepraszam, mogłaś sobie drzemać. Okej. Siup, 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 siup. Na, e, najpierw postarzymy dziewczynę, a później e, dopiero ją. Bo jak zrobię ciasto i się... E, znaczy jak ją postarzę, okaże się, że ona ma niskie potrzeby, muszę się nią zająć, to kiedy ja zrobię to ciasto, nie? Dobra, Akira, posprzątałeś nam, no to właściwie możesz sobie iść. Nie chcemy cię na rodzinnej imprezie, to jeszcze nie jest twoja rodzinna impreza, poczekaj. Okej, dobra. Yy, świeczki urodzinowe. I teraz tak, pierwsza powinna być Marcelina. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Marcelina. Jeszcze, jeszcze raz sprawdzę, czy aby na wszystko tutaj ma. Aby na pewno. E, same trójeczki, okej. Okej, i teraz Emilka. Zobaczmy, co jej się tu wylosowało. Aktywna, okej, spoko. I aspiracja. Może będziemy lecieć po, ko- po kolei? Tak. Okej. Słuchajcie, nie mogę jej postarzyć. Nie wiem, co się dzieje. Jest druga w nocy, a ona nie chce, po prostu, no nie chce. No w końcu, Jezu. Przecież to trwało milion lat. No tak, idź na dół się ten, no bo to inaczej nie da rady. Ty się wykąp. Ja nie wiem, czy one jutro będą szły od razu do szkoły. Za dwa dni. No właśnie nie, a później będzie weekend. Troszkę się to przedłuży. Wolałabym, żeby im się to tak ciągnęło, <clears throat> jak by były nastolatkami. To wtedy całkiem spoko. Dobra. Dodaj świeczki urodzinowe. Schowamy to.
Aha, losujemy jej cechę. No i spoko, schludna i umysłowe. No nawet będzie pasowało. Dobra, to chowamy. Yy, I postarzymy od razu ją. I teraz będziemy wchodzić do kasa i zobaczymy, jak dziewczyny wyglądają. Czy przylepa? O kurczę, chyba któraś z nich już była przylepą, tak mi się wydaje. Yy, chyba Emilka. Aha, dzieci nie mają łóżek. To tak, jeszcze wypoleruj to. I tutaj zaraz coś postawimy. E, dobra, ogólnie brakuje nam trochę kasy, ale tutaj mamy za jakąś ym, naszą randkę y, kosz, to możemy sprzedać. No i tutaj mamy jakiś ten ym, nagrobek. Nagrobka nie będziemy sprzedawać, nie wiem, o co z nim chodzi, ale nie będziemy go sprzedawać, ale powinno... Tak, już mamy na łóżko, okej. To możesz sobie zjeść. E, a dziewczyny... Ojeny! No tak, bo ona tyle kombinowała z tymi urodzinami, że to tak wyszło, no Jezus. I tak to się kończy. Jedna porcja. To będą się bić teraz. Nie, ty możesz coś zjeść na szybko. No fajnie, i sobie gadają przynajmniej. Mhm. Ty jak wyjdziesz, to zaplanuj strój. Poprzebieramy je. Okej, i jesteśmy z powrotem. Tak się prezentują dziewczyny. Yy, buzie mają takie same, zmieniłam im tylko fryzurki. Tak, te oczka mają taki troszkę dziwny kształt, więc dałam im rzęsy, które te oczy troszkę będą im yy, wy-, wydłużały. Usta mają bardzo dziwne i teraz ja się zastanawiam, po kim one je mają, bo jakby mama też ma te usta całkiem małe i może, może jak byłaby mała, też by miała taki kształt, ale wydaje mi się, że będą ra- raczej po tacie. Stroje to tam w międzyczasie się pokażę. Ona lubi tutaj sportowe aktywności, więc dałam jej spodenki, a jej dałam sukienkę na szelkach. No i tu jest nasza, nasza Dominiczka, która jest po prostu cudna i przecudowna. Miała takie małe afro, jak podrosła, więc dałam jej taką fryzurkę, jeszcze jej nie używałam. No, ale uważam, że jest śliczna i jestem bardzo ciekawa, co tam z niej wyrośnie. No, więc tak się prezentują. Wracamy do rozgrywki. O, proszę, proszę. Mała zaczyna myć y, naczynia. Czy będziemy mieć jakiegoś pomagiera? O nie, a to co? <laughs> Nie zauważyłam tego. No dobra. E, teraz tak, to tu, to tu. Mamcia będzie musiała jutro narobić nowego jedzenia, bo lodówka pusta. Ty skorzystasz i idź spać, żebyś na mnie zemdlała, chociaż myślę, że to się może zdarzyć. Dasz radę? Co ty robisz? No nie dała rady. Ech. No trudno, jutro nie idą do, do szkoły, więc damy radę. Dobra, mamcia się troszkę sobą zajmie, nim dziewczyny nie wstały. I będziemy coś gotować. O, spaghetti może być, ale może zaraz. Najpierw coś na śniadanie bardziej. Sałatkę może owocową tym razem. Zbierz cały plon. Coś te roślinki tak średnio rosną. Podlejemy je. Ja jej się zaraz będzie chciało co chwilę siku, bo ona już jest na tym etapie. Komu jak zamieść? Tobie.
Wstawaj. Właściwie ty też już możesz. Też weź porcję. Małej coś się nie chce sikać, mi się wydaje, że się skupała. To zostaw, skorzystaj. Okej, idziemy do roboty. Chryzantema i robimy. No naucz się. Aha, bo ty nie masz tu zlewu. <laughs> Wybacz! Byłam pewna, że mamy. Dlatego oni ciągle myją tam gary. No dobra, no. <laughs> Sorry. Czy ona coś powinna się uczyć? Tak. Jakieś umiejętności. To może niech się pobawi lalkami. Hej, dobra. Musimy poznać jeszcze trzy cechy Akiry, więc fajnie by było go zaprosić. A może zrobimy to tak. Nie, ona też może się w tym bawić. No to spoko. Ona umysłowa, więc fajnie by było jej kupić coś do tego umysłowego. No ale nie mamy za bardzo miejsca w domu, gdzie to postawić. Hmm. Może gdzieś przy mamie i żeby sobie razem tutaj stały? O. A z nim sobie gadaj. Mam nadzieję, że on podejdzie do ciebie. E, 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 e. Poznaj. A ty tak, ty się przebierzesz, bo fajnie wyglądasz w swoim wdzianku i będziesz sobie oglądała misia. O, dobra. Aha, tak, bo ja jej wykupowałam tą cechę, że ona szybko się dowiaduje o cechach. No dobra, okej. I to tyle, niepotrzebne. No już możemy go wysłać do domu. Yy, weź jeszcze na szybko się wysiuraj i robimy naj- następną kompozycję. Kto do ciebie dzwoni? Nie. Przykro mi, ale nope. I fajnie by było wziąć tą pocztę. Tam jakieś prezenty przyszły, więc może je posprzedajemy. Dobra, a to właściwie sobie może na razie robić, co jej się podoba. No, gadaj sobie z nimi. Wtedy chyba nawet szybciej jej rośnie. Yy, umiejętności. Komunikacja. Aha, bo akurat przestała gadać. Gawosz. Gawosz. Mamcia róże. Dawaj, dawaj. E, dobra, mamcia, weź chwilę się zdrzemnij, albo nie. Jeszcze zanim się zdrzemniesz, ja wiem, że pewnie zemdlejesz albo coś, ale jeszcze dobrze by było uczyć małą tutaj. Mamy trochę kasy, mogę kupić zlew, żeby dziewczyny nie wchodziły sobie do łazienki. Okej. Czy one mogą coś tu na, na dworze robić, bawić się jakoś? Okej, kupiłam im wiadro, napełnij balonami i fajnie by było, żeby one się tutaj poganiały trochę. Okej, bitwa z wodą, na balony z wodą z siostrą.
Zdobyto odczucie. No okej, chyba będą się bawiły, co? E, mamcia? Aha, szkolisz młodą, okej. Nie, z Akirą już nie gadamy. I tutaj śpimy. Mama, coś zrobiłaś? Chyba coś zrobiłaś. Okej, fajnie. Czyli rozkminiaj, da-, rozkminiaj dalej nad misiem, żebyś mogła się klockami bawić. Co się dzieje? O nie! Ej, lisek mi umiera na, na podwórku i co ja mam z nim zrobić? Ojeny. Nie bawcie się już. Weź sobie podejdź tu. I co ja mam z tym listkiem zrobić? Mogę go jakoś uratować? Czy przyjdzie normalnie kostucha? O Boże, jest kostucha! Gościu, czemu nam robisz takie rzeczy? Biedny lisek, no padł nam na podwórku. Masakra. O, ta idzie na konika, no i super. Siup. Aha, i nie ma urny, bo właśnie się zastanawiałam, czy tam urna zostanie. No ale widzę, że nie. Okej. Ojej, no jak one niedługo powi-, mogłyby się postarzyć, a muszę czekać na tą szkołę. Ale one teraz już idą do szkoły, rozumiem? Za dziesięć godzin, okej. To może dobrze, żeby były wyspane. A młoda, co ty robisz? Nie, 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 nie. W ogóle nie ma takiej opcji. Aha, właśnie, co my tu możemy posprzedawać? Zadychu może być. To, tego nie mogę. Kwiatów mam dużo, to też. Eee, dobra. Uuu, stówę! Ej, te zabawki kosztują, a się zastanawiałam, czy jednak dziewczynkom ich nie zostawić. A my fajnie sobie kasy nałapiemy za to. <laughs> Biedne dziewczyny. Dobra, trzydzieści, trzydzieści, e, nie, dziesięć, Boże, trzydzieści pięć. Tak, żaba tygrysia i żaba słonecznik. Z tygrysią. I coś nam tu wyszło i też trzydzieści. No dobra, okej. U, i zaczął się poród. Dobromiła czuje niechęć na myśl o machaniu młotkiem na prawo i lewo. Czy nadszedł czas na wbicie sobie do głowy, że nie lubi majsterkowania? No właściwie nie wiem, bo ona to będzie sama. Ona będzie musiała wszystko naprawiać, cokolwiek nam się zepsuje, więc nie chciałabym, żeby ona tego nie lubiła. Okej. Połóż mamą, ma, mamą. <laughs> Połóż małą i lecimy do szpitala. Tylko jeszcze się przebierzemy. Aha, masz jej poczytać. No, poczytaj jej. Czytaj, czytaj. Ciekawe, co tam się teraz urodzi. Zobaczymy, czy będzie Gosia. Gosia czy Małgosia? Wydaje mi się, że jeśli będzie dziewczynka, dam jej na imię Małgosia. Bo te dziewczynki mają takie długie imiona. Jest Marcelina, Emilia, Dominika, więc będzie mi pasowało Małgosia, jeśli będzie dziewczynka. No i jest dziewczynka. Co jest? A zobaczymy, co by się... Sara by się wytagowało. Ale nie, dobra, daję Małgosię.
Małgosia. Dzieciaczek, okej. I znowu dziewczynka. Wiktoria. Czy to jest jakiś błąd w grze? O, jest chłopiec! W końcu! Jest! Jest chłopiec. E, to znaczy, <laughs> tak się ucieszyłam z chłopca, że nawet nie pomyślałam o tym, że... O, Witold! Śmiesznie, dobra, może być Witold. Tak się ucieszyłam z chłopca, że nawet nie pomyślałam, że mam trojaczki. <laughs> Ja chyba zawału dostanę. Ale dobra, ale to znaczy, że jednak y, ci chłopcy się rodzą, nie? Że jednak są. O Boże, trojaczki, co ja zrobię? Przecież ja już teraz w ogóle nie będę miała szansy, żeby jakieś, jakieś pieniądze zarobić albo coś. Aha, jedno dziecko tu, a dwoj, dwoje pozostałych gdzie? Gdzie są moje dzieci? Aha, jedno tu, aha, i jedno tu, dobra. Ja nie wiem, ja chyba muszę na tą komodę na razie usunąć. Dobra, poustawiajmy tak. Aha, jeszcze nie mogę, dobra. No to trojaczki, to jest yy, specjalnie kołyska dla trojaczków. Czemu nie? Ciekawe, czy to będzie się psuło. Małgosia. Wiktoria. No chyba dobrze je ustawiłam. No nie wiem. Aha, ale jest druga w nocy, ja bym chciała od razu zajść w ciążę. Ale chyba nie dam rady. Bo ona jest mega zmęczona, a te srajki są już okupane. Poza tym Akira nie przyjdzie pewnie o drugiej w nocy. Zobaczymy. Ostatnio zrobiliśmy dzieci przy tutaj śmierdzącym niemowlaku i co? Dało się? Dało się. Wcale się nie zniechęcił. Yy, Rasz, czy jak mu tam. Właśnie, bo my mamy trójkę dzieci Raża. Ale jaja. <clears throat> Akira śpi, no dobra. Czy ona może pić y, jakieś te y, energetyki? Pff, bo chyba są jakieś energetyki. Wydaje mi się, że na studiach można kupić coś takiego. Już widzę, że w ogóle nierównomiernie będą y, obsrywać majty. Bo jeśli on już zrobił od razu, a ona jeszcze nie, no to trochę słabo. No ale dobra. Idź spać. Jak je nakarmisz. Yy, muszę pamiętać, że jak tylko wstanę, muszę zadzwonić do Akiry i go zaprosić. Up. Dobra. I myślę, że tym y, akcentem y, zakończymy. Mamy nową trójeczkę, jest Małgosia, jest Wiktoria i Witold. Wituś. <laughs> Super. Okej. I tak się dużo wydarzyło, bo i postarzyliśmy dziewczyny. O, jest! Zakwitły nam w końcu kwiaty! Całe szczęście, martwiłam się o te róże, że będziemy mieć ich mało, a one dają nam najwięcej pieniędzy. Super, ale w ogóle śmiesznie się złożyło, że same czerwone kwiaty tu mamy. Eee, dobra, okej. No to jeszcze ty, tym bardziej super. O nie, bo tu już nam się rozdarło. Już, już, już nas obudziło. Dobra, a więc do następnego, cześć.